To miasto dobrych ludzi.
Siemanko, jestem X J-Joke i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Marvel Avengers. W poprzednim odcinku jako Tony Stark, a raczej Iron Man, samotnie poszukiwaliśmy sygnatury cieplnej na wschodnim wybrzeżu U S A i okazało się, że był to reaktor łukowy, który zaprojektował Tony Stark, tylko że w skali makro, który przy eksplozji mógłby zniszczyć całe miasto. A teraz, jako Kamala Khan i Hulk, poszukujemy rdzeni inicjatora, aby uruchomić Chimerę. I jesteśmy na pustyni Utah. Dobra, gdzie mamy jakieś znaki zapytania? Tutaj po drodze.
Hej, co to za symbol? To upamiętnienie. Ku czci tych, którzy oddali życie. Za ruch oporu, wyjdź tutaj. Wiem, to nie misja.
Dobra, mamy tutaj skrzynkę. O! Aczkolwiek mnie bardziej interesuje jeszcze ten znak zapytania. Czy ja się do niego dostanę? O, chyba nie. Do tego znaku zapytania, z tego co widzę, można się dostać jedynie wchodząc do tego bunkra, czy po prostu idąc w stronę głównego celu misji.
Eee... Jarvis?
Tak, panno Khan.
Eee... Mi się wydaje, czy Hulk nie jest dzisiaj zielonym sobą.
Wygląda na to, że doktor Banner bardzo przeżył śmierć naszego ukochanego kapitana, panno Khan. Z jego dzienników wynika, że wrócił na Chimerę, żeby zbadać wydarzenia z dnia A. Zamiast tego kolejne porażki wywoływały u niego coraz większą frustrację.
A, no tak. Bruce czuje się winny.
Wszyscy czują się winni, panno Khan.
Hmm. Nie, tędy zdecydowanie się nie dostanę do tego znaku zapytania. Aczkolwiek... Hmm. O! Tak, to jest miejsce, które mnie doprowadzi do tego znaku zapytania. Na pewno. Piąteczka na powitanie. A może na pożegnanie? A wiesz co, Hulk, ja chciałem wykonać tę egzekucję.
Niedaleko was jest skrzynia ze specjalnymi zasobami.
I co wam z tego niemarnowania amunicji? Ja wam wbiję do głowy, że lepiej zmarnować trochę amunicji, by pokonać przeciwnika. A tak to widzicie, oszczędzaliście naboje, wy dostaliście łomot, a ja wykonuję swoją misję dalej. Ponieważ nie przebieram w środkach. Ogranicza mnie tylko poziom mojego doświadczenia. Jak widać, wasz jest dalej za mały. Krytykuję S I. Nie jest ze mną dobrze.
Przed wami jeszcze więcej sprzętu A I M.
Oby takiego, jakiego szukamy.
Co jeszcze tutaj mamy? To pomieszczenie wydaje mi się bardzo interesujące. O!
Rdzeni tu brak.
Więc szukajmy dalej.
A, to było takie... O, to była pułapka. Jak się mówi, że alternatywne miejsce znalezienia rdzenia. Auć. Hulk, bo zaraz padniesz. Leżeć. Dobra. Chyba z tego obszaru to już chyba wszystko. Więc nie ma co zwlekać. Trzeba stąd uciekać. Póki właśnie mamy ku temu stosowną okazję. Geronimo! A, dobra.
Szlag! Rdzeń spłonął. Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć. Aktualizuję twój H U D o kolejne położenie rdzenia.
Ne, ne, ne. Niedobre kotki, niedobre.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu. Nara! Tam jest Hulk! To ci cholerni Avengersi! Potrzebujemy wsparcia!
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki AIM.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM.
Au! Oż ty skubańcu. Gdzie jesteś? Zaraz sprowadzę cię na ziemię.
Przyszłość należy do nas!
Dobra. Ci z tarczami są dosyć upierdliwi, bo z tego co widziałem, nie można tak łatwo uniknąć tych jego, tych ich tarcz. Przeskoczyć albo zrobić czegoś w tym guście. No. Eee, tego. O. No nie, nie da się go przeskoczyć. Tarcze tych gości chyba tylko trzeba mocnymi atakami albo jakoś ich zajść, żeby zaatakować? Hmm. No w każdym razie Cerberzy sprawiają problemy, ale nie na tyle duże, żeby nie poradzić sobie z nimi. E, chociaż dobra, ty mamy kolejnych. O, wypad. Udało mi się ich zrzucić z klifu. Bardzo przyjemnie. No. Koleś. O. Jak już spadasz, to spadaj. Dobra. Walczcie sobie w międzyczasie. Otworzę skrzyneczkę. Nie przeszkadzajcie sobie.
To nic takiego.
I dwie pieczenie na jednym ogniu? Nie, robotcik jest bardziej wytrzymały. Wygląda na to, że to jest, że to by było na tyle. O! Bruce już się... Znaczy Hulk już się odmienił na Bruce'a. Bardzo fajnie.
Zebraliśmy wszystko, co udało się znaleźć na pustyni. Ale to nie wystarczy. Ach.
Jestem sama?
Co?
Gdzie są inni Inhumans? Dlaczego nie walczą o swoje?
E, chyba nie.
Widziałam symbole ruchu oporu, słyszałam o rebelii, a mimo to nic się nie dzieje?
Hmm.
W ogóle nie czuję się chora. Nigdy w życiu nie miałam więcej sił. A jeśli się mylę?
Manipulacja. Aim.
Wiem, jakie to uczucie. Te moce są częścią nas. I wydaje mi się, że najlepiej jest zwyczajnie zaakceptować.
Brzmisz, jakbyś pobił baner. I to porządnie.
Albo coś w tym guście.
Mój ojciec mówił mi to samo.
Pa, widać, że to bystrzacha. <laughs>
Zgadza się.
Trzeba wracać na Chimerę.
Ale co, tak bez niczego? Bez żadnego
Okej.
rdzenia?
Nie ruszać się!
No weź, stary.
Ech, dziecko i jakiś dziad.
Jakiś dziad?
Dobra. Doktor Pym was przyjmie.
Pym?
Kto? E, Hank Pym? Niesamowite.
Yy, no dobrze, robi się coraz ciekawiej. Kolejna frakcja.
Hank? Bruce? Co ty tutaj robisz?
Miałem zapytać o to samo.
O rany, dobrze cię widzieć, stary.
I ciebie też.
A, Kamalo, to jest y, doktor Pym.
Ant-Man?
To bardzo stare czasy. Za mną.
Okej, więc to jest ta poszukiwana sygnatura cieplna.
Aha.
Udało nam się zebrać e, broń, roboty, technologię A I M, aby wzmocnić nasze systemy obronne.
Możecie pożyczyć nam kilka tych rdzeni? Mamy helikarier, któremu przyda się trochę czułości.
Na pewno coś się na to poradzi.
Ślicznie panu dziękuję.
Co to za miejsce?
Nazywamy je mrowiskiem.
Uuu.
To nie mój pomysł. Nazwę wymyśliła nasza hakerka, tancereczka.
Tancereczka!
Ale odlot.
To stąd ona jest.
Czyli oni wszyscy...
To Inhumans, tak. Wielu z nich było więzionych w ośrodku A I M.
Czyli chyba walczą o swoje.
O. Ale się ukrywają.
Rozgośćcie się. Mamy dużo do nadrobienia.
No, czyli jednak wrócimy na Chimerę.
To miejsce jest lepsze niż sobie wyobrażałam.
Z jakimiś e, rdzeniami... E, ojej, no jak to się zwie? Rdzeń... Indukt... Jedy, jaką miałem problem... <laughs> Jaki ja mam problem z tą nazwą. O, nie wierzę. Jest gdzieś tej... Ta nazwa... Powiedzcie mi, że w celach gdzieś to znajdę, no proszę. Inhumans, Hank Pym, ble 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 ble. No way. Nie przypomnę sobie. <laughs> Nie ma szans, że przypomnę sobie, jak nazywały się te rdzenie. Był reaktor łukowy, to pamiętam, a później rdzeń... In... coś tam. Masakra. Ojeny. Ale jak na razie nie jest to chyba... Ta nazwa nie jest rzeczą najważniejszą. Najważniejsze jest to, że mamy do tego dostęp i sporo tego właśnie znajduje się o tu, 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 tu za nami. A nasza misja dobiegła końca. Wsadziliśmy kij w mrowisko i teraz będziemy musieli przeszukać, zobaczyć, co to mrowisko w sobie kryje. Tymczasem, jeżeli ten filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zostawiajcie też po sobie komentarze, abym wiedział, jak odbieracie moje filmiki. A jeżeli seria wam się podoba i chcecie, jesteście ciekawi, jak potoczy się dalsza historia Avengers, zostawcie suba z dzwoneczkiem, aby być powiadamianym o tym, że pojawia się na moim kanale nowy odcinek. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!